Panie Peabody, otrzymał pan Nagrodę Nobla. Jest pan cenionym odkrywcą, zdobywcą olimpijskiego złota w skoku w dal i dziesięcioboju. Czy poradzi pan sobie z takim wyzwaniem, jakim jest wychowanie chłopca?
Przy tych wszystkich osiągnięciach ja miałbym sobie nie poradzić?
Proszę bardzo, skoro każdy chłopiec może mieć psa, to nie widzę przeszkód, żeby pies nie mógł mieć chłopca.
W przyszłym roku najmądrzejszego psa świata
No brawo, Peabody.
czeka kolosalne wyzwanie.
Nawet jeżeli będę gdzieś daleko.
Ojcostwo.
Jerzy Waszyngton, jakie drzewo ściął w dzieciństwie?
On wcale nie ściął wiśniowego drzewa. Ludzie to zmyślili, żeby uczyć dzieci, że się nie kłamie.
Ktoś tutaj znakomicie zna historię, he, Penny?
Panie Peabody, Sherman pobił dzisiaj koleżankę. Jeśli jej rodzice wniosą skargę, postaram się, żeby odebrano panu prawo do opieki. Na zawsze.
Dlaczego to zrobiłeś?
Powiedziała mi ty psie.
No pięknie.
Kto będzie na kolacji?
Zobaczysz.
Mówię ci, Peabody, jeśli idzie o moją córkę, nie ma dla mnie nic ważniejszego niż... Halo? Jeszcze tańsze minuty?
Ale skąd ty wiesz aż tyle różnych rzeczy o Waszyngtonie?
Obiecaj, że nie powiesz nikomu o tym, co zobaczysz. To właśnie jest wada.
Jeju, gdzie nim byłeś?
Nie gdzie. Kiedy?
Gdzie jest Penny?
W starożytnym Egipcie.
Bawiłeś się wabakiem?
Ale to ona chciała.
No chodź!
Cześć, Penny.
Jestem Nefretete, wielkiej urody księżniczka.
Jeśli myślisz, że zostaniesz tu dłużej, to moja droga nie Fretete.
Jakoś nie łapię.
Łapcie tego psa!
Ostrożnie, Sherman, to pułapka. Źle wybierzesz. Łódź człek się nie pozbiera. Twoja kolej.
Łódź Bogera wypływa coś tam, coś tam, coś tam teraz.
No pięknie.
DreamWorks przedstawia Pan Peabody i Sherman.
Sherman, trzymaj się! Wiesz, Sherman, ten żart nas kopnął swoją lewą puentą.
Jakoś nie łapię.